Keď som ja bol mladý, tak 62 ročný, bolo mi na ženie Vzal som si ja ženu, nemladú, nestarú, mal som s ňou len Dysputa religijna. Zdarzało się, że szwejk po kilka dni z rzędu nie widywał kapelana, który obowiązki swe często przeplatał przyjemnościami i rzadko przychodził do domu. Zjawiał się zwykle umorusany, nieumyty, niczym lubieżny kocur włóczący się po dachach. Po powrocie do domu, jeśli w ogóle mógł mówić... To przed zaśnięciem rozmawiał jeszcze ze Szwejkiem o wzniosłych celach życia, o entuzjazmie i przyjemnościach rozmyślania. Czasem próbował mówić wiersze, cytował Heinego. Szwejk i kapelan odprawili jeszcze jedną przepoloną, tym razem u saperów. Przez pomyłkę poproszono tam jeszcze jednego kapelana byłego katechetę i człowieka wielce pobożnego. Spoglądał on na swego kolegę z wielkim zdziwieniem, gdy Kacz. Zaproponował mu łyk koniaku z manierki szwejka, którą ten zawsze nosił z sobą ilekroć towarzyszył kapelanowi. Dobra, Marka, rzekł Feldkurat Katz. Napijcie się kolego, idźcie do domu, a ja załatwię już tu wszystko, co potrzeba, bo muszę pobyć na świeżym powietrzu. Głowa mnie dziś boli. Pobożny kapelan oddalił się kręcąc głową, a Katz świetnie, jak zwykle, wypełnił swe zadanie. Wino miał tym razem mocniejsze, a kazanie dłuższe. Co trzecie słowo mówił i tam dalej, lub że tak powiem. Dzisiaj żołnierze odchodzicie na front i tam dalej, zwracajcie się tedy ku Bogu i tam dalej, że tak powiem. Nie wiecie, że tak powiem, co was spotka i tam dalej. I tak bezustannie grzmiało od ołtarza i tam dalej, że tak powiem, przeplatane słowami o Bogu i wszystkich świętych. W zapale krasomówczym Wymienił kapelan także i księcia Eugeniusza Sabałckiego jako świętego, który czuwać będzie nad saperami, gdy będą budowali mosty. Pomimo wszystko msza polowa zakończyła się dobrze, ku powszechnemu zadowoleniu. Saperzy ubawili się doskonale. W drodze powrotnej nie chciano ich wpuścić z ołtarzem polowym do tramwaju. – Czekaj no, dam ja ci połubietą świętością – zagroził szwejk motorniczemu. Gdy wreszcie dotarli do domu, stwierdzili, że gdzieś w drodze – zapodziali tabernakulum. To nic nie szkodzi, pocieszał Szpejk. Pierwsi chrześcijanie też odprawiali mszę świętą bez tabernakulum. Gdybyśmy zamieścili w pismach ogłoszenie o zgubie, to uczciwy znalazca żądałby od nas nagrody. Gdyby chodziło o pieniądze, to może nie znalazłby się taki uczciwy znalazca, aczkolwiek trafiają się i tacy ludzie. U nas w Budziejowicach służył w pułku pewien żołnierz, taki poczciwy idiota, który razu pewnego znalazł na ulicy 600 koron. I oddał je w komisariacie policji, a gazety pisały o nim jako o uczciwym znalazcy, więc nażarł się nie mało wstydu. Nikt nie chciał z nim gadać. I każdy mówił Ty mało po co za głupstwa wyrabiasz. Przecież teraz będziesz się musiał wstydzić do samej śmierci, jeśli masz choć trochę honoru. Miał dziewczynę, ale ona przestała z nim chodzić. Gdy przyjechał do domu na urlop i poszedł do karczmy na tańce, to go koledzy wyrzucili za drzwi. Zaczął schnąć, bo sobie to wszystko nadmiernie brał do serca. I wreszcie rzucił się pod pociąg. Jeden znowuż krawiec z naszej ulicy znalazł złoty pierścień. Ludzie go napominali, żeby go nie oddawał policji. Ale on się nie dał przekonać. Policja przyjęła go bardzo uprzejmie, bo już meldowano o zgubie złotego pierścienia z brylantem. Ale potem patrzą na kamień i powiedział: he, he, bratku, przecież to szkło, a nie brylant. Wiele też panu za ten brylant dali. Już my znamy takich uczciwych znalazców. No, wreszcie wyjaśniło się, że jeszcze jeden człowiek zgubił złoty pierścień z fałszywym brylantem, jakoby pamiątkę rodzinną. Yy, ale krawiec i tak przesiedział trzy dni, ponieważ w rozdrażnieniu dopuścił się obrazy policji. Dostał prawem przepisaną nagrodę. 10% to znaczy korony i 20 halerzy, bo cały ten pierścień wart był 12 koron. Mój krawiec rzucił tę przepisową nagrodę właścicielowi pierścienia w twarz, a ten zaskarżył go o obrazę. Więc krawiec musiał jeszcze zapłacić 10 koron grzywny. Potem mawiał zawsze, że każdy uczciwy znalazca wart jest 25 batów i trzeba takiego rżnąć mocno, aż śnieje, i to publicznie, żeby sobie ludzie zapamiętali, jak należy postępować. No, sądzę, że naszego tabernakulu nikt nam nie odniesie. Chociaż jest na nim znaczek administracji wojskowej, bo z wojskowymi rzeczami, też nikt nie lubi mieć do czynienia. Woli rzucić w wodę niż narażać się na różne kłopoty. Wczoraj w gospodzie pod Złotym Wieńcem, rozmawiałem z jednym człowiekiem ze wsi, ma już 56 lat i przyszedł do starostwa w Nowej Pacce, żeby zapytać, dlaczego zarekwirowali mu bryczkę. Gdy wyrzucono go stamtąd, zaczął przyglądać się taborom, które akurat przyjechały i stały na rynku. Jakiś młody człowiek poprosił go, żeby przez chwilę popilnował jego koni, bo on wiezie konserwy wojskowe. Jak poszedł, tak przepadł. Kiedy tabory ruszyły, ten człowiek, co pilnował koni, musiał iść razem z nimi i dostał się aż na Węgry, gdzie też poprosił kogoś, żeby mu popilnował koni i tylko w ten sposób się wymigał, bo byliby go zapędzili aż do Serbii. Przyjechał do domu zastrachany i od tego czasu nie chce mieć do czynienia z rzeczami wojskowymi. Wieczorem przyszedł z wizytą do Feldkurata nabożny kapelan, który rano również pragnął odprawić mszę świętą dla saperów. Był to fanatyk, który każdego chciał zbliżyć do Boga. Kiedy był jeszcze prefektem, krzewił wśród dzieci kult religii, za pomocą bicia po głowie. Także od czasu do czasu ukazały się w pismach notatki brutalny katecheta, prefekt, który bije dzieci po głowach i tym podobne. Był przekonany, że dzieci najlepiej nauczą się katechizmu systemem rózeczkowym. Utykał trochę na jedną nogę, co było następstwem spotkania z ojcem pewnego ucznia, którego wytłukł po głowie za to, że śmiał powątpiewać w istnienie Trójcy Świętej. Dostał więc od księdza trzykroć po łbie. Raz za Boga Ojca, Raz za Syna Bożego i raz za Ducha Świętego. Dzisiaj prefekt przyszedł sprowadzić na drogę cnoty swego kolegę Kaca i przemówić mu do sumienia. Zaczął od uwagi. – Jestem zdziwiony, że nie widzę u was krzyża. Gdzie odmawiacie, brewiasz? Ani jednego obrazu świętego nie widać na ścianach waszego pokoju. A cóż wisi u was nad łóżkiem? Katz uśmiechnął się. – To Zuzanna w kąpieli. – A ta naga kobieta powyżej? – To moja dawna znajoma. Na prawo widzicie prawdziwą japońszczyznę, Obrazek przedstawia akt płciowy gejszy i starego samuraja coś niezwykle oryginalnego, prawda? Brewiarz mam w kuchni. Szwejku, przynieście mi brewiarz i otwórzcie na trzeciej stronicy. Szwejk wyszedł i z kuchni słychać było odkorkowywanie trzech butelek. Pobożny kapelan był przerażony, gdy na stole rzeczywiście pojawiły się trzy butelki wina. Proszę, panie kolego, to jest lekkie wino szalne, mówił Katz, wysokiego gatunku Riesling. Przypomina w smaku mozelskie. Nie będę pił, zapowiedział z uporem nabożny kapelan. Przyszedłem tutaj, żeby wam przemówić do sumienia. Ale bez tego wyschnie wam w gardę, panie kolego, powiedział Katz. Napijcie się, a ja będę słuchał tego, co mi chcecie powiedzieć. Jestem zgodny i chętnie wysłucham waszych przekonywań. Nabożny kapelon napił się trochę i wytrzeszczył oczy. Diabel niedobre wino, nieprawda, panie kolego? Fanatyk powiedział twardo: Stwierdzam, że klniecie. To tylko przyzwyczajenie, odpowiedział Katz. raz się przyłapuje na tym, że nawet bluźnie. No, nalejcie, szwejku księdzu kapelanowi. Mogę was też zapewnić, że mówię również Himer, Hergot, krucyfiks, sakra. Myślę, że gdy posłużycie w wojsku tak długo jak ja. To się także wprawicie. To nic trudnego, nic uciążliwego, a nam duchownym bardzo bliskie. Niebo, Bóg, krzyż, święty sakrament. Czyż nie brzmi to pięknie i zawodowo? Pijcie, pijcie, panie kolego. Były katecheta napił się odruchowo. Widać było, że chce coś powiedzieć, ale nie może. Zbierał myśli. Panie kolego, mówił dalej kac, głowa do góry. Jesteście tacy smutni, jakby was mieli wieszać za pięć minut. Słyszałem, że kiedyś zjedliście w restauracji w piątek kotlet wieprzowy, sądząc, że to jest czwartek. Potem poszliście do ustępu, włożyliście palec do gardła, żeby wszystko zwrócić, boście myśleli, że was Bóg zgładzi. Ja tam się nie boję, jeść w poście mięsa. Nawet piekła się nie boję. Przepraszam, napijcie się. Czy już wam lepiej? Czy macie postępowy pogląd na piekło i czy w ogóle idziecie z duchem czasu, z reformistami? Jest to miejsce dla ubogich grzeszników. Kotły z siarką, kotły papena, kotły wysokiego ciśnienia. Grzesznicy wysmażają się w nich na margarynę. Rożny elektryczne, wielkie walce drogowe walcują przez miliony lat. Grzeszników zgrzytanie zębów naśladują dentyści specjalnymi narzędziami. Biadania i narzekania nagrywa się na płyty, które potem się odsyła na górę do nieba ku rozweseleniu sprawiedliwych. W raju zaś są czynne rozpylacze z wodą kolońską, a filharmonia niebieska tak długo gra brahmsa, że na pewno dacie pierwszeństwo pieku i A Aniołki mają w zaleczkach śmigła samolotowe, żeby nie musiały się tak namachać skrzydełkami. No pijcie, pijcie, panie kolego. Szwajku, nalejcie mu trochę koniaku, bo mam wrażenie, że źle się czuje. Nabożny kapelan opamiętawszy się szepnął: Religia to jest pojęcie oderwane. Kto nie wierzy w istnienie Trójcy Świętej? Szwajku, nalejcie panu kapelanowi jeszcze trochę koniaku, żeby się mógł opamiętać. No, opowiedzcie mu coś. Pod Wlaszimiem, posłusznie melduje panie Feldkurat, zaczął Szwejt. był dziekan, który miał tylko posługaczkę od czasu, gdy mu stara gospodyni uciekła z jakimś młodym chłopcem i z pieniędzmi. I ten dziekan na stare lata zabrał się do studiowania pism świętego Augustyna, o którym się mówi, że należy do ojców Kościoła, i wyczytał tam. Że kto wierzy w antypody, winien być przeklęty. Więc przywołał posługaczkę do siebie i powiada: Słuchajcie, mówiliście mi kiedyś, że syn wasz jest mechanikiem i żeby jechał do Australii. To byłby wśród antypodów. A święty Augustyn pisze, że każdy, kto wierzy w antypody, jest przeklęty. Ależ dobrodzieju, odpowiada kobieta: Przecież mój syn pisuje do mnie i przysyła mi pieniądze z Australii. To jest złuda diabelska! Odpowiada jej dziekan: Żadna Australia nie istnieje. To antychryst was zwodzi. A w niedzielę wykroją publicznie i krzyczą, że Australia nie istnieje, więc go wprost z kościoła odwieźli do domu obłąkanych. Należałoby ich tam odwieźć więcej. W klasztorze urszulanek mają buteleczkę z mlekiem panny Marii, którym karmiła małego Jezuska. a jak do sierocińca pod Beneszowem przywieźli wodę z Lourdes, to się po niej środki pochorowały na taką biegunkę, jakiej świat nie widział. Nabożnego kapelana aż zamroczyło. I opamiętał się dopiero po nowym łyku koniaku, który mu uderzył do głowy. Mrużąc oczy, zapytał kacę. Wy pewno nie wierzycie w niepokalane poczęcie na świętszej panienki? Ani w to, że palec Jana chrzciciela, który przechowują pijarzy, jest prawdziwy? Czy w ogóle wierzycie w Boga? A jeśli nie wierzycie, to dlaczego jesteście kapelanem? Panie kolego! Odpowiedział Katz klepiąc go poufale po plecach. Dopóki państwo będzie uważało, że żołnierze, idąc na śmierć na pola bitew, potrzebują błogosławieństwa Bożego, to kapelaństwo polowe będzie dobrze płatnym zajęciem, przy którym się człowiek nie przepracuje. Poza tym byłem w zdania, że to lepsze zajęcie niż bieganie po placu ćwiczeń i chodzenie na manewry. Wówczas otrzymywałem rozkazy od przełożonych, a dzisiaj robię sobie co chcę. A jak komuś. Zastępuję kogoś, kto nie istnieje i sam gram rolę Bożą, a jak komuś nie chcę dać rozgrzeszenia, to mu nie dam, choćby mnie na kolanach prosił. Zresztą takich jest cholernie mało. Ja kocham Pana Boga, odezwał się pobożny kapelan, zaczynając szkać. Ja, ja bardzo Go kocham. Dajcie mi trochę wina. Ja, ja Pana Boga szanuję, mówił potem dalej, bardzo Go szanuję i cz czczę. Nikogo tak nie poważam, jak właśnie jego. Uderzył pięścią w stół, aż podskoczyły butelki. Bóg jest uosobieniem czegoś wzniosłego, czegoś nieziemskiego. Jest honorowy w swoich sprawach. Jest to słoneczna zjawa, tego mi nikt nie zabierze. Ja świętego Józefa szanuję i wszystkich świętych poważam, wyłączając świętego Serapiona. Ma takie obrzydliwe imię. Powinien wystąpić o zmianę imienia, wtrącił Szwej. Ja świętą Ludwigę kocham i świętego Bernarda, mówił dalej były prefekt, uratował noc pielgrzymów na świętym gotardzie. Ma na szyi butelkę koniaku i odgrzebuje zasypanych śniegiem. Zabawa zeszła na inne tory. Nabożny kapelan zaczął pleść od rzeczy. Młodzież naszków czczem mają imienie imieniny 28 grudnia. Heroda nienawidzę, a jak kury śpią, to nie można dostać świeżych jajek. Śmiał się i zaczął śpiewać, święty Boże, święty mocny. Przerwał wszakże od razu i zwracając się do kaca, spytał ostro, wy nie wierzycie, że 15 sierpnia jest święto wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny? Bawili się doskonale. Zjawiło się jeszcze więcej butelek, chwilami odzywał się kac. Powiedz, że nie wierzysz w pana Boga, bo inaczej ci nie naleje. Były prefekt śpiewał jakąś pieśń męczennika z rzymskiej areny i ryczał: Wierzę w pana Boga, nie wyprę się go! Wypcha się ze swoim winem, mogę sobie sam powinno posłać. W końcu ułożyli go spać. Nim usnął, wzniósł prawicę, jak do przysięgi wygłosił. Wierzę w Boga, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Przynieście mi brewiarz! Szwejk włożył mu do rąk jakąś książkę leżącą na nocnej szafce i w ten sposób kapelan usnął z, z dekameronem Bokasja w ręce.